I wanna see the light.
Witam moi drodzy i kochani widzowie. W dzisiejszym filmiku Wam pokażę moją całą kolekcję spanieli. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba, no i może jeszcze dotrwamy do tych innych naszych kolekcji, na przykład Dogi i Coli nam w sumie jeszcze zostały, więc no. Dobra, to ja Wam życzę miłego oglądania, no i zaczynajmy.